A, jak już to oglądasz, to mam do ciebie sprawę, zostaw łapkę w górę i możesz także zasubskrybować kanał. I pamiętaj o dzwoneczku. Siemaneczko, z tej strony Mendi. W dzisiejszym odcinku sprawdzimy sobie nowego Power Planta. Tak jest, jestem na świeżo, jeszcze go nie widziałem, więc na świeżo sobie go sprawdzimy, jak się go rabuje i wszystkie takie rzeczy. A wy, drodzy widzowie, w tym momencie, jak właśnie teraz będziemy go dzisiaj sprawdzać, pamiętajcie o subskrypcji, lajkaczu i dzwoneczku. Naprawdę fajnie by się to wszystko zostawili. A ja co? A ja lecę chyba rabować Power Planta, normalnie nowy Power Plancik, a wy zostawcie w tym czasie suba, lajka i dzwonka. Zrobimy znowu sobie taki mały dla was wyzwanie, kto szybciej... Czy ja szybciej wyjdę z więzienia, czy wy zostawicie lajka i suba? Dobra, to sprawdzamy. Macie chwilę czasu do zostawienia lajka i suba. Kto szybciej niż ja to zrobi, no to wygrywa. Ze mną. Wy tam musicie zjechać troszeczkę niżej i zostawić lajka suba, a ja szybko uciekam. I czy dacie radę? O, tam jest pik jeszcze. A, szybko, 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 dobra. Muszę być pierwszy. O, dobra. Jeżeli nie zostawiłeś lajka suba, to znaczy, że ja wygrałem i ten, przegrałeś. Więc może zostawię ci tak, albo cofnij film i spróbuj jeszcze raz. <laughs> Spróbuj podobnie, normalnie. Dobra, lecimy do Powerplanta. Nowy jest, to ja idę w ogóle go zobaczyć, bo no to będzie coś konkretnego. Tylko pokażę wam od razu, jak się do niego jedzie. Mam nadzieję, że miejsce się Powerplanta nie zmieniło. No to fajnie się do niego jedzie. Tak się do niego nie jedzie. Sobie, tak się do niego nie jedzie. O, ale jest, dobra. No, jesteśmy przez wodę, jakoś tam zawsze jesteśmy. <laughs> Dobra, tutaj. Oj, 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 oj. Mendi, uważaj. Ciekawe, czy znowu trzeba będzie zanosić wszystko, co jest. Dobra, widzowie, bo to jest prawdopodobnie po lewej. Tam, więc lecimy to sprawdzić. Dobra. I... Ło, patrzcie na to, już widać kominy. Okej, jest dużo, dużo większy. I tu są jakieś jeszcze rzeczy do robienia. Nie wiem, jak to się rabuje. Czy w ogóle to jest otwarte. Ojejku, co to jest? Co to jest? A wezmę sobie Elka, włączę światełka. Co to jest za autko? A, dobra, tu jest Dodge. Tu jest nowy Dodge. Dobra, tutaj jest Dodge. Jednak on nie był tam jest, ale tutaj miał być, dobra. To jednak nie ta, możliwe, że tam też jest. Zaraz to sobie później sprawdzimy. Ale jak wygląda ta miejscówka? Tu się kominy palą, później sobie wejdziemy w kominy. Okej, tutaj jest jakaś dziura, ale nie widać nic za nią. Budynek tu prosty. No dobra. Mi się wydaje, że jest chyba w miarę fajny, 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 dużo większe, więc sobie teraz będziemy chyba to rabować, co nie? Tu da radę wejść? Nie da rady tu wejść. Ja nadal nie wiem, jak to się rabuje, to jest moje pierwsze podejście, więc wszystko robię na świeżo, razem z wami. Mamy tutaj... Okej, czyli tu się nic nie zmieniło. Dobra, tak. Dobra, jesteśmy. Co tu się teraz dzieje?
W lewo nic nie ma, czyli tak naprawdę... O nie, tu się zamknęło już. Dobra, no to idziemy teraz tu na dół. Jejku, co w ogóle jest? Da się da teraz wejść, może tam trzeba będzie uciekać. Nie, zobaczymy. Tu mi się już zamknęło. I tu mamy proste wejście. Dobra. Jo. A! To się ślizga! Nie, to się ślizga! Ja nie wierzę. O kurczę, dobra. Aha. Dobra. Ja nie wierzę, co to jest? Tam nie można, tu trzeba zeskoczyć. Okej, dobra. Robimy. Dobra. Tu teraz tak, dobra. Okej, nie wiem w ogóle po co to ja robię, ale robimy. Dobra, ojejku. Dobra, tu jeszcze jakaś muzyka straszna jest, ale nie wiem, czy ma prawa autorskie, czy nie ma praw autorskich. Dobra. Przeskakujemy, przechodzimy. Tutaj. Kładziemy się. Przechodzimy. Hop. Dobra, uciekamy. Hop. Gdzie teraz? A, jesteśmy już tutaj z boku. Dobra, szybciutko, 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 szybciutko teraz. Czy więcej się zarobi, czy się mniej zarobi? Ja troszeczkę wstałem, więc nie wiem. Tu. Chyba mniej więcej się tyle samo zarabia, co się zarabiało tam, no. Znaczy, 6000, można zarobić chyba leciutko więcej. Chyba leciutko więcej można zarobić, bo jest na starcie więcej. 7000 chyba, nie 30. Dobra. Ja w miarę szybko uciekłem z powerplanta, więc tu była ta różnica, że ja to szybciutko zrobiłem. Więc no, ojejku, dobra. I teraz przejdziemy sobie to na spokojnie, bo ja to przeszedłem w miarę szybko, a powinienem to przejść na spokojnie. Dobra, czyli da radę to zrobić na pewno z większą ilością kasy, może nie dużo, ale stówka taka więcej na pewno będzie. Czy jest tu Dodge Challenger? A, już widzicie, już tu się nie respi. Respi się tam przy elektrowni. No ciekawe, teraz zobaczymy sobie, jak to w dzień. Obrabiliśmy to w nocy, więc sprawdzimy sobie, jak wygląda to w dzień. I obrabujemy sobie to w dzień. Zobaczymy w ogóle to, co tam się dzieje, to jest jakaś masakra. Jest tak fajne to. Leci tam jakaś muzyka, niestety, leci tam jakaś muzyka, nie wiem, czy to muzyka ma prawa autorskie, czy nie, więc nie będę jej odpalał. Ale leci tam fajna muzyczka, więc jeżeli wy będziecie to rabować, to pamiętajcie, możecie sobie włączyć tam fajną muzyczkę. Dobra, lecimy tutaj. I ja bym jeszcze jedną rzecz sprawdził. Tam są kominy, widzicie te kominy? Jaki to byłby Mendi, gdyby tych kominów nie sprawdził i nie wleciał do nich? No nie, no muszę, muszę, muszę. Nawet jeżeli zginę, to kominy muszę tam zwiedzić. Dobra. I zaraz sobie to obrabujemy jeszcze raz. Lecimy tutaj. I... Dobra, lecimy tu, bierzemy to. I sprawdzimy sobie te kominy, co tam w ogóle w tych kominach jest. Lecimy tutaj. Okej, mamy bank. I tu chyba będzie ten najlepszy helikopter do wykonania tej czynności.
To okej, dobra. I co będzie w ogóle na tych kominach? Cofamy i wlatujemy na kominy. I później zaraz znowu będzie rabunek, prawdopodobnie zrobię małe cięcie, żeby ten... Zobaczyć rabunek, co się stanie z rabunkiem. Dobra. Gdy podlatujemy bliżej, widzimy cały czas ognie, czy one nas spalą, czy nie spalą, czy wejdziemy do komina. O nie, co tu się dzieje? Ojku. A. O, a, bo tu jest, zobaczcie, tutaj mamy takie głębiej. A tu jak jest ogień, to mamy takie wybrzuszenie. No to ciekawe, ciekawe. To jeszcze chwila prawdy, ale to wezmę z helikopter, żeby... Czy pomiędzy jest... A, pomiędzy jest wolne. A, wcześniej było tutaj coś nie tak. Dobra, i tu też jest tak samo. Ciekawe, ciekawe, ciekawe teraz jest. No zobaczymy. Dobra, ja poczekam jeszcze na jeden rabuneczek, bo ja mam ochotę jeszcze raz to obrabować. Teraz to zrobimy na spokojnie, może będzie więcej widać, ale no wygląda to epicko po prostu. Mi się podoba. Może się uda, żeby helikopter mi tu został, więc no widzowie. Małe cięcie i widzimy się za chwilę. Jesteśmy już ten, jest, mamy otwarty. Zostawię sobie tu helikopter. Może mi nie zniknie, zobaczymy. <laughs> Albo sobie zablokuję go najpierw, żeby na pewno mi go nie ukradł. Dobra. I wchodzimy. Dobra, jest, mamy. Jedynka, 0, dwójka, trójka. Dobra, wchodzimy. Dawaj, kolego, wchodź, pomogę mu. Teraz patrzcie. Jak oprawować power planta, instrukcja w Mendi. Wchodzicie na to i to wam zjeżdża. Na przykład jak się cofacie, to nic wam to nie daje. Jedynie będziecie skakać, to da radę cofnąć, tak to nic nie daje, dobra? Wchodzicie tutaj, przeskakujecie te dwa. Tu chyba nie ma sensu. O, no musicie skakać. Okej, no i nie spadajcie. Ja później sprawdzę. Jeżeli chcecie wiedzieć, co jest pod powerplantem, tam pod spodem, to później wam to sprawdzę. Dobra, no i tutaj obrabowujemy powerplanta i zaraz to zrobimy jeszcze raz. Okej, czyli zanim to jeszcze, to tylko zobaczę. Tu jest jakiś sekret. Dobra, wiecie, że ja lubię sekrety. Nie, nic tu nie widzę. Dobra, nic tu nie ma, więc bierzemy tutaj to i sobie zrobimy teraz. Okej, czyli odkryłem, że w sumie nie ma żadnych sekretów. <laughs> Dobra. O nie, no Mendi zły. Nie, to zrobić inaczej, tak? 0 do 0, piątka do piąteczki, dobra. Jak to szybko rabuje się? Dobra, prawdopodobnie trzeba było zrobić to tak, żeby nie stać na tych. Oczekiwania, o tu. I wtedy można to przebiec szybciutko. Na speedzie, dobra. Lecimy. O i teraz tylko te, co zanieść, zanieść, za do siebie, za do siebie, dobra, za do siebie. A on mi odblokował, jak mi to odblokował?
Dobra. Czy mi się uda to dużo szybciej zrobić niż zawsze? Już jestem tutaj i mam przejść ten, dobra. Lecimy. Czyli da radę to zrobić z większą ilością kasy niż zawsze. Dobra. Okej. 5900. Czyli... O nie! Czyli zrobię prawdopodobnie jak dobiegnę to prawie to zawsze to samo. 5500. Czyli standardowo. <laughs> Dobra, jest, ale no nie ma najlepszej tej czynności. Dobra, widzowie, no. Ja się poddaję. <laughs> No prawie się udało, najlepsze. Plus wam pokażę jeszcze jedną rzecz, którą dostałem od widza, więc widzowie, ci co zostają na końcu, kto ogląda teraz ten moment, to zaraz niech napisze to, co znalazłem. Znaczy, podesłał mi to jeden z moich widzów na mailu i nie wiem, czy to jest prawda, czy to nie jest prawda. Ja już to chcę sprawdzić, więc sprawdzimy to. Prawdopodobnie albo to był błąd jakiś, który on zauważył, albo to było coś jeszcze zupełnie innego. Nie wiem, o co chodziło, już to lecę sprawdzić, drodzy widzowie, bo to jest coś niesamowitego, co on znalazł. I czy on po prostu to zbugował jakoś inaczej, czy jak to zrobił, ja naprawdę nie wiem. Już wam pokazuję, co się w ogóle stało. Szybciutko, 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 szybciutko. Dobra, bierzemy teraz helikopter. Ja muszę sprawdzić dokładnie, gdzie to w sumie jest. To było gdzieś tu. Tylko teraz tak, gdzie to dokładnie było? Między tym a tym budynkiem. Chwilka, chwilka, chwilka. Niebieski budynek, to jest gdzieś tu. Gdzieś tu idealnie nad nami coś powinno być, ale gdzie to jest, to ja teraz już tam nie wiem. Albo to jest to. Ta gwiazda się w nocy świeci. Albo tu jest jakaś inna gwiazda. Tu dostałem wiadomość jakąś gwiazdę, ale nie wiem, o co tu chodzi. Albo ta gwiazda na ziemi się świeci, albo coś. Chyba to się świeci w nocy. Fajnie, jak gwiazdka. Nie wiem. To dostałem na maila, chciałem to sprawdzić ogólnie. To mi wysyłałem różne. Jeżeli wy znajdziecie coś ciekawego, możecie pisać. Jak znajdziecie coś ciekawego, to piszcie na maila, bo na przykład jak ostatnio tutaj każdy już mi na przykład pisał, że Piggy się respi, no to wiem. Plus też wiem, że w tym wodospadzie, prawdopodobnie chyba w tym, tak, w tym albo w innym, w tym chyba, jest coś takiego jak też gwiazdka, więc jeżeli ktoś o tym nie wiedział, to teraz o tym wie. Wow, Mendi, Mendi, Mendi. Że tutaj jest coś takiego jak gwiazda. O. I drodzy widzowie, ja wam naprawdę dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie i obrabowujcie PowerPlanta i pamiętajcie, 19:30 live'ik, więc bądźcie na live'iku, będziemy obrabowywać, bo to już jest nowy PowerPlant, nie ma starego. Na razie, trzymajcie się do kolejnego odcinka.